Wielu z nas to studenci bądź byli studenci Politechniki Łódzkiej. I tam właśnie w kole naukowym no, narodziła się taka grupa osób, która tam się uczyła tworzyć gry i później założyła Shadow Cube, czyli zespół tworzący grę Memory of Soul, czyli grę, o której żeśmy opowiadali dzisiaj. Zdecydowanie bardzo się cieszymy, jak ktokolwiek nowy do nas zawita, dlatego że zawsze brakuje nam rąk do pracy. Pracujemy po godzinach, część z nas pracuje, część z nas studiuje, więc po prostu mamy za mało czasu, żeby w tyle osób tą grę ukończyć w takim czasie, jakbyśmy chcieli, dlatego im więcej osób, tym lepiej. Ale na pewno, jeżeli więcej osób o nas usłyszy, to na pewno później będzie nam łatwiej, tak? Choćby głosowanie na Greenlightie, na którym żeśmy się znaleźli rok temu. Steam Greenlight, czyli inicjatywa, gdzie można głosować na gry, które później zostaną przez Steam wydane. Znajdujemy się tam teraz w dziale Concepts, czyli konceptów gier, dlatego że nie mamy jeszcze filmiku z gameplayu, ale tam też można zaglądać i polubić, to też na pewno pomaga.